Drużyny z dębickiej dziesiątki i jedenastki najlepsze w miejskich eliminacjach turnieju Bezpieczeństwa w ruchu drogowym i będą reprezentować miasto na etapie powiatowym. Młodzi rowerzyści musieli wykazać się najpierw na testach ze znajomości przepisów, a później umiejętnościami jazdy po miasteczku ruchu drogowego oraz na torze sprawnościowym. Oceniani byli też z udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej.
Według mnie ósemka na tamtym torze.
Trudno?
No, ja tak jak się patrzy, to chyba tak. No bo na przykład te parkowanie, no to będzie mi łatwiej na przykład zaparkować gdzieś.
Ponieważ zawsze można wymanewrować z każdej sytuacji. To nas uczy zachowania bezpieczeństwa na drodze też.
No jest to jakiś trening techniki.
Tak, jak najbardziej. No, można się też rozwijać w jakimś stopniu. My też jesteśmy tu nie pierwszy raz, to jest już kolejny, więc myślę, że będzie fajnie.
Dzięki tym zawodom młodzież zna przepisy o ruchu drogowym, nabywa także umiejętności bezpiecznego korzystania z drogi.
Do nauki, do pogłębiania wiedzy z zakresu przepisów prawa o ruchu drogowym i doskonalenia technik jazdy rowerami, uczestnictwa w ruchu drogowym.
Tak, bardzo ważne, zwłaszcza że widziałem ten tor przeszkód. Na pewno trzeba się dużo nagimnastykować, żeby go bezbłędnie przejechać. Na pewno sprawność tu się liczy, a i do tego dochodzi znajomość przepisów ruchu drogowego. I to jest bardzo pożyteczne, bo wiemy, że coraz więcej przybywa uczestników wycieczek rowerowych, wiemy to przy organizacji własnych imprez miejskich i myślę, że te podstawy, ta wiedza pozwoli, że będziemy się czuć bezpiecznie na dębickich drogach.
Od kilkunastu lat, można powiedzieć, w naszej szkole organizujemy turniej bezpieczeństwa ruchu drogowego. W trosce o bezpieczeństwo naszych uczniów podnoszą oni umiejętności przede wszystkim jazdy na rowerze, oczywiście umiejętności poruszania się po drogach publicznych, czyli znajomość przepisów drogowych tutaj ma bardzo duże znaczenie i dzięki temu turniejowi te umiejętności są dużo, dużo wyższe.
Tak, od samego początku wspieramy tą inicjatywę. Bardzo dobrze się nam współpracowało zarówno ze szkołą numer 10, jak i z Komendą Powiatową Policji. No i oczywiście otrzymaliśmy duże wsparcie od firmy branżowej, która jak gdyby produkuje rowery, a wiadomo, rower dla młodego człowieka jest na pewno dużą atrakcją.
Najlepiej z zadaniami turnieju zarówno w kategorii młodszej, jak i starszej poradzili sobie uczniowie Szkoły Podstawowej nr 10. Drugie miejsce wywalczyła jedenastka. W kategorii młodszej trzecie miejsce zdobyli uczniowie trójki, a w kategorii starszej Szkoły Podstawowej nr 12. Indywidualnie zwyciężył Patryk Falarz z dziesiątki.